Tysiak. Jak szybko i na co można go wydać? Jestem pewna, że zajmie mi to kilka minut. Hejka, witam na kanale Pusheen Girl. Dzisiaj challenge. Pusheen Girl ma tysiaka i muszę to wydać w kilka minut. Uda mi się czy nie? Bo ja myślę, że tak. To teraz zaczynamy zakupy od pierwszego sklepu online, czyli Vans. Wchodzę na Vansa i tam się rozglądam. Te oryginalne czarno-białe nie, bo wszyscy je mają i nie są już takie fajne. Plus ja mam takie same, tylko że niebiesko-białe. Te takie wysokie nie, wiązane też nie. A później zobaczyłam zakładkę spersonalizuj sobie Vansy. I wchodzę tam, a tam takie odjechane buty. Spodobały mi się te, które miały płomienie, ale niestety nie było mojego rozmiaru. Ale później zobaczyłam Vansy kolorowe, które za chwilkę tutaj zobaczycie. I każdą część tych Vansów mogłam sobie zmienić. Wybrałam sobie model, zaprojektowałam sobie Vansy, pokazałam cioci i wujkowi i powiedzieli, że są przepiękne. I już chcę za nie płacić i nie uwierzycie, co ja zobaczyłam. Pojawiła się informacja, że czas oczekiwania na te Vansy to od 5 do 7 tygodni. I tak siedzę przed tym komputerem i się zastanawiam, zdążą mi przyjść te Vansy przed wakacjami, czy nie? Polecę na wakacje w tych Vansach, czy w moich pantoflach? Kupuję? Nie, nie kupuję, bo za długo trzeba czekać. I cały czas w głowie miałam te Vansy i wiecie co, na drugi dzień je kupiłam. Te Vansy zobaczycie teraz tutaj. Kupiłam, zapłaciłam, a teraz na te Vansy muszę czekać. A teraz przechodzimy do sklepu, który wy macie w Polsce, a ja go tutaj nie mam. I jest to Reserved, w którym są najlepsze pushinowe rzeczy. I pewnie zastanawiacie się, Wera, czemu je zamówiłaś, jak ty teraz nie jesteś w Polsce? Ty jesteś w Irlandii, spoko, loko. Za kilka dni będą tutaj u mnie. Kupiłam sobie dwie piżamki. Pierwsza pojawi Wam się tutaj. Jest to bawełniana koszulka z krótkimi rękawkami i spodenkami. A druga piżamka to coś dla Pusheen Girl. Tutaj Wam się właśnie pokażę. Tada! Pushinowa piżamka. Jest dwuczęściowa, tak samo jak pierwsza piżamka. Góra bawełniana, krótkie rękawki i spodenki. Zamówiłam sobie jeszcze bieliznę, ale to omijamy, omijamy, nie będę Wam o tym mówiła. I kolejny sklep, jeden z moich ulubionych, Zara! Oczywiście Zara u Was, Zara w Polsce. I w Zarze zamówiłam sobie jeansy, mom jeans, moje ulubione, jasne, mają dziury i oczywiście muszę na nie czekać. Ale dobra, dobra, przestańmy.
Przestańmy rozmawiać o zakupach, których ja nie mam. Zacznijmy o zakupach, które ja mam i mogę Wam pokazać. Pierwsza rzecz, jak ja ją zobaczyłam, to się długo nie zastanawiałam. Pomyślałam, ładna, kupuję. I kupiłam. Najkochańszy, najsłodszy Snoopy, wiesz, że ze mną na wakacje jedziesz? Ma przepiękny, żółty kolor i błyskawiczny zamek. W środku nie ma żadnych kieszonek, ale na błyszczyk, telefon i mały portfel jest idealna. Torebka ma dwa paski, krótszy i dłuższy. I ten dłuższy można odpiąć. I kosztowała 17,95 euro. Ale poczekajcie, poczekajcie, zobaczcie, co ja skompletowałam do tej torebki. Nie, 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 nie te shorty, coś innego, ale zobaczcie, jakie ładne. Najpierw zamówiłam sobie w rozmiarze 164, ale były za duże. Ale później zmieniłam na rozmiar 152 i są idealne. Jeansowe shorty z kieszeniami z tyłu i z przodu. Są lekko porozrywane i poszarpane na dole. Kosztowały 17,95 euro, tak samo jak torebka. Będą idealne na wakacje, uwielbiam takie shorty. Oczywiście jak wakacje to crop topy. Tadam, zobaczcie, jaki piękny, żółty, neonowy kolor. Matching, matching. I nie wiem, czy pamiętacie, ale w tamtym roku kupiłam sobie taki sam crop top, tylko że pomarańczowy. Kolejna bluzeczka, można powiedzieć, że crop top. Tada! Paseczki cienkie, czerwono-białe, na grubych ramionczkach, marszczony z przodu i wiecie co, to mi przypomina takie gorsety, po angielsku to corset, ale po polsku to chyba gorset. Widzicie takie czasem na TikToku? Chyba Charlie właśnie taki ma. Ale dobra, Wera, przestań o nim gadać, ubierz go. Zobaczcie, co nie, że wygląda ekstra. I muszę wam powiedzieć, kolor jest przepiękny. I to będzie bardzo ładnie wyglądało z shortami moimi. No dobra, do jeansów też będzie ekstra pasował.
Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could.
I ostatnia bluzeczka w kolorze białym. I tutaj mamy przepiękną bluzeczkę, oczywiście troszeczkę zmiętoloną, ale dobra, później wyprasuję. Jest biała i wiecie co? Ciocia Aga ma chyba taką podobną, tak? Mhm. Tak. Muszę wam powiedzieć, zawsze zazdrościłam cioci, bo ona była przepiękna. Bluzeczka po jednej stronie ma szerokie ramionczko, a po drugiej jest marszczona. I dookoła jest piękna biała kropka. Tak, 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 dobrze słyszycie, to mój kot. Nie Lili. Lili jest bardzo grzeczna, to z Blue. Ten gamoń dostał karton z Zary i szaleje.
I've been feeling like you're pretty easy to like.
When your body is closer to mine, you
I zostało mi jeszcze troszeczkę hajsu, więc za kilka dni znowu na stronę Zary i zamówiłam więcej rzeczy. I teraz pierwsza rzecz z tego zamówienia to jest przepiękny crop top
I found it quite odd.
I muszę wam powiedzieć, ona jest przepiękna. Zobaczyłam ją i pomyślałam, ale urocza. I od razu zamówiłam. Ten Tweety na tej koszulce wygląda jak ja zamawiająca Vansy. Zamówić, nie zamówić, zamówić, nie zamówić. To jest crop top i jest taki jakby ombre żółto-biały i tutaj są jeszcze, nie wiem, o! Właśnie jak to dostałam, to myślałam, że to było brudne, ale później sprawdziłam i to właśnie tak ma być. Tutaj jest jeszcze troszeczkę pomarańczowe i wiecie co? To też będzie uroczo wyglądało z spodenkami.
No one other than you who can make me lose my mind. You start me up like
No to wiecie co? To chyba było już tyle. Zobaczymy się w kolejnym filmie. <laughs> Brawo Wera! Przecież jest jeszcze jeden komplet. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Snoop, o mój Boże, słyszeliście to? <laughs> Jest to komplet spodenki i bluza, ale też można to kupić osobno. Fajny komplet na chłodniejsze letnie dni, gdzie pogoda jest taka w miarę okej, chcecie ubrać spodenki, ale też chcecie mieć coś na długi rękaw.
fire. You feel my fire, fire, fire.
Spodenki mają kieszonki i szeroką gumkę. A bluza właśnie wygląda tak, jest taka oversize i muszę wam powiedzieć, najbardziej lubię ciuchy oversize, są takie po prostu comfy. <laughs> No i właśnie wydałam wszystkie pieniądze, które widzieliście na początku filmu. Ale czego się nie robi dla super outfitów i Snoopy. I napiszcie mi w społeczności, jakie są wasze ulubione sklepy w Polsce. Może są takie, których nie znam, może są takie, które znam, ale muszę wam powiedzieć, że odwiedzę. Ale najpierw musicie mi powiedzieć, do jakiego sklepu mam się udać. Ja i mój Snoopy się już żegnamy i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, kocham was!